W kwadransie z historią wita Państwa Robert Dzięba i nasz gość, Wiktor Szostało, wiceszef Kołobrzeskiej Solidarności w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, a także następnie już po jej ukonstytuowaniu szef, szef struktur regionalnych Pobrzeża. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie, dziękuję za zaproszenie. To od razu sprostowanie, to nie do końca po ukonstytuowaniu się, bo to było, było po wyborach, ja wtedy już po prostu wycofałem się. Natomiast było to, to był jeden właśnie z nielicznych przypadków, kiedy jeszcze przed wyborami udało się połączyć konkurujące ze sobą, trochę skłócone, bardzo niezależne w swoim, prawda, czyli o zachłyśnięciu się Solidarnością M K Z-y, prawda, miasteczka tutaj. I to zrobiliśmy w marcu tymczasowy zarząd regionu. Ja byłem przewodniczącym tego od drugiego marca w zasadzie do, do wyborów. To był lipiec, sierpień, jakoś tak, prawda.
No dobrze, to spotkaliśmy się, aby powiedzieć sobie trochę o sierpniu. Sierpniu oczywiście polskim, mówimy o roku osiemdziesiątym, ale także sierpniu kołobrzeskim, bo przecież to jest trochę dla nas najważniejsze, gdy rozmawiamy o historii naszego miasta. Chętnych zapewne do rozmowy o tych rzeczach byłoby sporo, ale gdybyśmy mogli naszym słuchaczom, naszym telewidzom przypomnieć, jak wyglądał ten sierpień kołobrzeski, jak wy go przeżywaliście i, i co robiliście w zakładach pracy, bo mówi się, że no, Solidarność w Kołobrzegu była jednak silna.
Była silna, z tym, że wtedy to ja, przyznam szczerze, byłem jakby, może no nie z boku, bo byłem sercem i ciekawością, no mało ciekawością, jakąś próbami aktywności ba, ba, w samym środku tego, ale jednocześnie osobiście nie, nie byłem pracownikiem żadnego zakładu pracy jako takiego. Byłem no po prostu już wtedy rzeźbiarzem i jakby sam sobie, prawda, sterem i okrętem, więc natomiast wydawało mi się, że, że taki ruch nie może istnieć bez, bez ludzi kultury, ludzi sztuki, ludzi związanych, pracowników kultury. I ja ze swojej strony po prostu zacząłem organizować właśnie wszystkich ludzi kultury Kołobrzegu. Udało mi się powołać, już nie pamiętam pełnej nazwy tego, ale daliśmy, miało to jakąś nawet oficjalną nazwę, ukonstytuowaliśmy się no, na własną rękę po prostu. A to w końcu były czasy komuny, gdzie no, nie można było tego pójść zarejestrować, bo był, byłby to twór poniekąd niezale-, prawda, nielegalny, no ale oczywiście mieliśmy to gdzieś. I to była rada pracowników, członków, artystów, pracowników kultury, jakoś tak to się nazywało. I spotykaliśmy się w pracowni, znaczy w galerii w ratuszu. Tam byli państwo, bardzo różni ludzie, część pracu-, wtedy pracowników Urzędu Miasta, czyli właściwie wtedy to nie wiem, no Urząd Miasta był, czy jakoś to się nazywało za komuny trochę inaczej. No w każdym razie ludzie, no, członkowie P Z P R-u, niektórzy tam byli, ale jednocześnie wszyscy chcieli tej zmiany i czegoś, czegoś nowego, także to była grupa, niektórzy byli oczywiście bardzo, bardzo ideologicznie za, przeciw komunie, także to, to bardzo różni ludzie, ale było, o tyle mi się, byłem szczęśliwy, że udało się ich wszystkich zebrać razem i, e, i tam nas było kilka, parędziesiąt osób, także to była poważna grupa, no i ja zostałem no, w sposób naturalny, bo też organizowałem to, ale zrobiliśmy sobie takie mikrowybory i byłem, zostałem szefem tego i z, z tej grupy wtedy szukałem już, e, wiedząc, że w tej chwili ludzie się organizują, bo to już chyba to był koniec sierpnia, e, to były tu próby strajków lub małe strajki, z tym, że wtedy to ja tak to dowiadywaliśmy się no, często później, bo to, to nie, nie były jakieś takie, nie było mediów, nie było, prawda, ludzi takich jak pan dzisiaj, którzy, którzy oczywiście o tym wszystkim informowali, prawda, zanim się to jeszcze zdarzy, natomiast wtedy to, to gdzieś tam po kilku dniach ktoś komuś opowiadał i to często nie byliśmy nawet pewni, czy rzeczywiście było, czy to było jakieś takie no, marze, życzeniowe myślenie trochę. E, także e, no, oczywiście wszyscy słuchaliśmy, kto, kto mógł i wiedział jak to Wolnej Europy, B B C i tak dalej. To było często główne źródło wiadomości, więc wiedzieliśmy, co się dzieje, prawda, w Gdańsku, w Szczecinie, w innych miastach. Natomiast tutaj na miejscu, powiem szczerze, no moim jakby kontaktem był, bo przyjaźniliśmy się już od paru lat wcześniej, jako członkowie takiego tutaj niezależnego teatru, najpierw u Bogdy Juzyszyn, wtedy teraz Bogdy Banaś, a, a potem ja ten teatr wziąłem część ludzi, żeśmy się rozstali z Bogdą i pracowaliśmy w katedrze jako niezależny, poza cenzurą teatr misteriów i to było tak bardzo polityczne. No i tam był Janusz Grudnik, który z kolei, prawda, pracował i działać zaczął w Elwie, więc ja przez Janusza jakby Janusz od strony pracowników Elwy i kontaktów, no, wiedział więcej. Jak również no, z kolei ja byłem, bo to każdy, tu jakby w tym momencie też jest ważne, być może nawet cofnąć się, skąd ci wszyscy ludzie, którzy to organizowali, przychodzili, bo to byli tacy, którzy po prostu no, nagle poczuli tą wolność, czy wiedzieli, że, że coś jest nie tak, czy czuli to, no poza wszystkim to, to nie było wiele do jedzenia wtedy, prawda, i to się wszystko waliło, także to, to nie trzeba było powiedzmy tutaj studiów historii, czy powiedzmy e, latającego uniwersytetu, ale z kolei moja droga była już, prawda, z czasów studiów, jeszcze z Staszka Pyjasa w Krakowie, z S K S-u, czyli tego Studenckiego Komitetu Solidarności. Potem właściwie już byłem w Kołobrzegu, ale ten teatr, to myśmy też, to było takie miejsce, gdzie, gdzie prawda, roz, przekazywaliśmy dalej jakieś takie samizdaty, wydawnictwa, prawda, poza cenzurą. Drobny kolportaż, Janusz Wołyński dołączył do nas wtedy, prawda, także że było to już tu iluś ludzi, także to były takie no, połączenia, które potem nagle, jak zaczęliśmy ten o M K Z-cie już, no bo tworzyły się M K Z-y i o tym już było wtedy wiadomo, więc no, czas założyć taki w Kołobrzegu, prawda. I to w międzyczasie zdarzały się strajki, ale mówię o tych bez, konkretnych strajkach, to, to tak na dobrą sprawę człowiek, który nie było nikogo, kto to koordynował, czy wiedział, co się do końca dzieje. To było bardzo spontaniczne i, i no, dopiero to jakby odtworzone zostało, powiedzmy, no, przez ludzi potem, którzy spisywali historię, prawda, Edek Stępień tutaj no, wykonał, myślę, fantastyczną robotę, no pan, prawda, to robił też, także e, i robi dalej, także to, to myślę, że to jest wspaniała sprawa, bo to jednak trzeba zachować, bo to znowu skok, wyskok w przyszłość, prawda, bo jak wróciłem ze Stanów i zacząłem tutaj na nowo funkcjonować, to odkryłem, że właściwie to nagle jakby Solidarność, ideały, wszystko to, co się w ogóle nie, nie przestało mieć znaczenie dla, dla, dla ludzi. I do dzisiaj nie wiem, czy ma, ale to już jest jakby <laughs> inna sprawa.
To już jest jak gdyby odrębna kwestia, ale wróćmy jednak do, do roku osiemdziesiątego, podpisanie wreszcie słynnych porozumień sierpniowych. To, co daje skrzydła, doprowadza do oczywiście słynnego karnawału Solidarności, kiedy wreszcie się dowiedzieliście, bo się dowiedzieliście, bo była to informacja oficjalna, kiedy media, dziennik telewizyjny mówił o wielkopomnej chwili, że społeczeństwo usiadło przy stole, jeszcze nie tym okrągłym, i, i się porozumiało. A w związku z tym no, Solidarność mogła zakładać w jakimś tam stopniu oczywiście swoje struktury, trzeba było wypuścić więźniów politycznych, było prawo do, do strajku i tak dalej, i, i tak dalej. I co się dzieje w tym czasie w Kołobrzegu?
No i w tym czasie po prostu jest ileś grup, które każda no, widzi, że rzeczy, bo jednak się okazało, że, że naprawdę wszyscy już tej, tej wolności chcieliśmy i bardzo niezależnych od siebie na początku, które próbują to tworzyć wszystko. Więc jak inni mają M K Z-y, czy powstały, no to my też, prawda, bo, bo, bo kto wie, czy za, za miesiąc nagle, jeżeli się to nie, nie zdarzy, bo już, już wtedy byliśmy na tyle, no byliśmy młodzi wszyscy i powiedzmy tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty rok, Janek Wiśniewski i prawda, wtedy ilu ludzi zginęło, wiedzieliśmy, że, że te obietnice bardzo, jeżeli się potem ich nie próbuje rzeczywiście wymusić na władzy wtedy, nie, nie próbowało, to, to bardzo szybko e, paru tych przywódców zamkną, gdzieś zwolnią, przeniosą i nagle się po prostu to wszystko rozpłynie. Więc jeżeli teraz jest to na papierze, że można, to trzeba to po prostu zrobić teraz i rzeczywiście tworzyć te komitety. No tu Jacek Kuroń, prawda, mój absolutny idol, którego zresztą w swoim czasie, prawda, w Krakowie byłem na jego wykładach. Tu, no naprawdę myślę, że tą, ta praca była wtedy już wykonana i już było dość ludzi, którzy, którzy jakby wiedzieli, co trzeba, znaczy może nie co, ale że trzeba to robić i próbować. No i w tym momencie szukaliśmy kontaktu wszyscy ze sobą, no i udało się to doprowadzić do pierwszego spotkania już jakichś koordynatorów, przewodniczących. Byli to po prostu często na pół samozwańcze grupy, które potem się konstytuowały w ramach tych samozwańczych, prawda, chętnych, entuzjastów, idealistów. No oczywiście było wielu też od razu S B ków w tym, także no nigdy nie wiedzieliśmy, kto jest kim, więc to zawsze ta też gdzieś nieufność była na boku, prawda? Ale to już jakby osobny, istotny, ale osobny element tutaj, bo jednak na szczęście to nie było w stanie tego powstrzymać wtedy, prawda? Ani skierować na jakiś no, zupełnie boczny tor. Więc skrzykiwaliśmy się, no i który to był? dwudziestego ósmego września spotkaliśmy się na Sienkiewicza. To była wtedy P Z B, miało tam swoją świetlicę, chyba hotelik jakiś taki pracowniczy. No i tam spotkaliśmy się, nas tam było wtedy parędziesiąt osób, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści jakoś tak. Przedstawiciele tych głównych już zakładów pracy. I, no i zaczęliśmy rozmawiać, jak że tworzymy po prostu M K Z, no nie ma na co czekać. No i tam dyskutowaliśmy no, o, o programie, ale to wiadomo, że no wtedy to po prostu mieliśmy jechać, jak już się ukonstytuujemy, to jedziemy się, prawda, zgłosić do, do Gdańska, bo to jednak no, nie chcieliśmy już tu partyzantki robić, tylko po prostu jesteśmy członkami Związku, Solidarności, wielkiej sprawy, jesteśmy razem i to była istotna, istotny element tego, że to, to gdzieś musi wszystko, prawda, trzymać, jesteśmy razem w tym wszystkim. No ja przynajmniej pamiętam, bo potem były też dyskusje, czy Szczecin, czy, czy Gdańsk, ale jakoś dla mnie Szczecin był zawsze jakby dodatkowym tutaj ośrodkiem, gdzie może bliżej, ale, ale po prostu do, no, szefostwo było w Gdańsku i, i tam no, pojechaliśmy w końcu dość szybko, ale, ale w tej chwili muszę sobie przypomnieć, prawda, kto i, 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 i jak. Natomiast to, to był jeden z celów.
No i wtedy się ukonstytuowało i, prawda, zarząd, prezydium, Piotr Pawłowski został szefem, ja wiceszefem. No i, i od razu wystąpiliśmy też do miasta o lokal. No więc no tam oczywiście nagle się okazało, że, że nie ma, że, że przecież mieszkań nie ma, że, że trudno, ale no oczywiście to, to, to tam, no to już mieliśmy te metody, że no to słuchajcie, to zaraz organizujemy tutaj jakiś protest, strajk i tak dalej. Także tak czy inaczej dość szybko go dostaliśmy. Wydaje mi się, że w ciągu miesiąca na Piastowskiej dostaliśmy jedno jakieś takie mieszkanie i, i, i tam było nasze pierwsze biuro. No i, i był entuzjazm ogromny.
No właśnie, mówi pan, że był ogromny entuzjazm po tym, gdy wprowadzono stan wojenny. Zresztą też tak się dzisiaj zapatruje na to, że ten entuzjazm społeczny został roztrwoniony. Natomiast czego oczekiwaliście? Czy wam wydawało się wtedy, no ludziom młodym, tak, że po prostu tym entuzjazmem rozwalicie Związek Radziecki, że pozwolą wam tutaj na jakieś, nie wiem, wolne bądź kontraktowe chociażby wybory, gdy tak naprawdę dzisiaj z historii przecież wiemy, że władza wam ustąpiła tylko dlatego, że wychodziła z założenia, że no chwilę pokrzyczycie, pokrzyczycie, a władza i tak zrobi swoje.
No więc tu myślę, że każdy chyba z działaczy już wtedy musiałby za siebie trochę, prawda, mówić, czego oczekiwał, bo, bo no to już wtedy, zresztą wtedy to myśmy nie wiedzieli, jaki to jest wachlarz możliwości, to dzisiaj dopiero widzimy. No i bo, bo his, lekcje, historia drugiej, już przedwojennej Polski była już zakłamana mocno, niewiele się można było dowiedzieć na ten temat, szczególnie ruchów, no wszelkich takich, a jeśli nawet było dostępne, no bo dostępna to była, ale to nie było to zachęty do specjalnej nauki tego. Czy też, jeżeli już była prawica, to oczywiście była absolutnie no, uważana za, za, za właściwie zło samo. I tak dalej, i tak dalej. Także że mało wiedzieliśmy, jakie są tutaj możliwości w naszym kraju rozrzutu, prawda, ideologicznego.
I tak jak tutaj plomba znaleziona, ołowiana, będzie można oglądać na wystawie w Muzeum Miasta Kołobrzeg.
Ja, chociaż wtedy to już osobiście na przykład, ja wydaje mi się, że, że byłem dość świadomy, no i może zresztą z tego powodu też potraktowany zostałem jako jeden tutaj kandydat na, na przywódcę, z tej racji, że no tego jednak latającego uniwersytetu, wykłady, na które chodziłem, prawda, Jacek Kuroń, Michnik przyjeżdżał, byli z prawej strony, z lewej strony ludzie. Oczywiście no, bili nas tam wtedy czasami, także to strach było chodzić i nie na wszystkie wykłady człowiek zresztą trafiał, także to jest osobna sprawa. Ale w sumie moja wizja, od tego się nad tym skoncentruję, bo nie wiem co naprawdę, co kto jeszcze chciał, była, że chyba ta wtedy ze Związkiem Radzieckim jako takim, prawda, istniejącym tam, to, to raczej wyobrażenie, że to padnie, no to, to było To był absurd, no nikt w to nawet nie zakładał, że tak się może zdarzyć. To była jakaś taka no, forma, bo wiedzieliśmy o Czechosłowacji, prawda, z, z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego, ósmego. Także, <clears throat> że, że to, ale oczywiście, że też zostało to, prawda, stłamszone bardzo brutalnie, więc, więc no, baliśmy się. Krótko mówiąc, był też i strach. Zawsze był częścią tego strach. Momentami się o tym zapominało, momentami się wydawało, że to się jakoś może udać, ale teraz właśnie co udać? No więc myślę, że to chodziło jakąś taką po prostu inaczej. Wiadomo było, że partie polityczne wtedy w ogóle nie można było o tym mówić głośno, bo to już był, prawda, zmiana jakby systemu politycznego. Ten system miał być socjalizmem dalej, bo inaczej wejdzie albo Związek Radziecki, albo na, tak czy inaczej będzie wojna jakaś, prawda? Także, że to, że to, więc też jakby inaczej jeszcze. Myśmy myśleli dalej, niż wydawało nam się, że oni są w stanie strawić. Tym niemniej to myślenie dalej to już było no, coraz bardziej jakby nie tyle może mgliste, ale, ale oczywiście, że o wolnej Polsce wszyscy jakoś tam myśleli, ale, ale teraz też jakiej, prawda? No ja pamiętam, że na zebraniu, zresztą to zupełnie ponad głowami większości ludzi przeszło, wtedy wygłosiłem taki swój odczyt na zebraniu w Koszalinie, już takim jednym z tych wyborczych, gdzie ja nie wiem, czy już wtedy nawet nie, już, już, już przestałem być szefem, o tym, co, co nas może czekać. No więc Solidarność. I ja już wtedy widziałem potencjalny konflikt, bo Solidarność miała wtedy mianow, coś, mieliśmy, o właśnie, więc model jakby jugosławiański, no to teraz już dla wielu słuchaczy nie, niewiele to, prawda, może mówić, albo to był taki model, który teraz powiedzmy zapisu, to zresztą nie jest zapisu, tylko PiS na to teraz coraz bardziej stawia, że państwo jest właścicielem wszystkiego, ale są rady nadzorcze, które jakby no, powinny być niezależne. Oczywiście w systemie partyjnym i to coraz bardziej, prawda, takim z góry do dołu, autorytarnym, to, to, to jest fikcja. Natomiast myśmy wtedy wierzyli, że będą właśnie rady pracownicze, które będą powoływane przez Solidarność i być może jakieś inne grupy, no i będzie Solidarność. Tylko teraz ja widziałem już w tym zarzewie konfliktu, bo jeżeli będą związki zawodowe Solidarności, to będą broniły pracowników. Z kolei Rada Nadzorcza jednak, e, prawda, ma bardziej nad całokształtem tutaj musi panować i nie zawsze sprawy pracowników, dobro pracowników, znaczy inaczej, no dobro pracowników jest istotne, ale powiedzmy są sytuacje, gdzie na przykład nagle po prostu przestaje towar się sprzedawać, czy jest po prostu lichy, czy cokolwiek. I teraz kto jest winny tego, co dalej zrobić? Często czasem po prostu no, przyciąć na jakiś czas premię i tak dalej, i tak dalej.
Co wydawało mi się, że to będzie no, duż, zarzewie wielkiego konfliktu, który rozsadzi Solidarność czasem.
To jest problem, który spotkał Tadeusza Mazowieckiego, premiera, który się z tym niestety zderzył i z masowymi strajkami, bo się okazało, że niestety drugiej Ameryki w pięć minut nie zbudujemy. Ale tak tylko na koniec, bo już nasz czas dobiegł końca, to pytanie po czterdziestu latach, no oczywiście takie może dosyć słabe rzeczy było warte, ale patrząc dzisiaj, jak Europa i świat w ogóle patrzy na dziedzictwo Solidarności, zwłaszcza biorąc pod uwagę to, co dzieje się na Białorusi. Wszyscy Białorusi życzą drugiej Polski, to pytanie, czy, czy było warto? Czy jesteście zadowoleni z tego dziedzictwa?
To, to jest, jak, po, jak dostałem przez telefon pana zaproszenie, to powiem szczerze, nagle przeniosłem się w, w myślach zupełnie w przeszłość, ale potem z kolei znowu w dzień dzisiejszy. I, i, i to było jedno z istotnych wobec mnie samego pytań, czy było warto. I powiem szczerze, nie wiem. Aż tak brutalnie odpowiem, jeżeli miałbym jednym zdaniem odpowiedzieć, bo wydaje mi się, że po prostu nie wykonaliśmy też ogromnej pracy edukacyjnej, bo to demokracja to jest niestety ogromny obowiązek, ale obowiązek, który myślę bez, bez wychowania człowieka do demokracji, czyli że są prawa, ale są i obowiązki, to, to no może być po prostu fatalnie się skończyć populizmem, faszyzmem, faszyzmem, który oczywiście gdzieś tam budzi potem skrajny, prawda, komunizm z kolei, czy, czy nie wiem, no już może w tej chwili to, to, to już samo słowo niewiele znaczy na dzisiaj, prawda. Krótko mówiąc, no myślę, że było, nie, oczywiście to, to jest, sobie mogę tak myśleć, natomiast absolutnie jestem przekonany, że było warto, bo, bo, ta, bo myślę, że rozwój ludzkości, bo oczywiście gdzieś już w tym wieku, prawda, kończy człowiek sześćdziesiąt i więcej, to już potem zaczyna się zastanawiać, już to widzieć w szerszej perspektywie historii swojej i potem ludzkości jako takiej, rasy, prawda, ludzkiej, to, to myślę, że to jest spirala, gdzie wchodzi, ale to nie jest do końca kręcenie się w kółko, że jednak po troszkę się wznosimy, czyli stajemy się ciutkę lepsi i to doświadczenie gdzieś tam nie do wszystkich dociera, ale, ale jednak no, daje trochę lepszą podstawę do, do kolejnej walki. Być może do niej dojdzie.
Wiktor Szostało, Solidarność Kołobrzeska, jej wiceszef, był naszym gościem. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję za spotkanie. Mam nadzieję, że jeszcze o historii będziemy rozmawiać.
Z przyjemnością. To jest to temat, no, po prostu dotyczy to przyszłości przede wszystkim. Bez, bez znajomości historii i zrozumienia jesteśmy skazani na powtarzanie no, najgorszych możliwych też zdarzeń.
Kłaniamy się. Miłego dnia.